Dzień dobry, dzisiaj się z Wami witam w moim pierwszym vlogu i na pierwszy rzut oka pokażę Wam dzisiaj, co zrobiłam sobie na drugie śniadanie z przepisu Ani Lewandowskiej. Co prawda konsystencja powinna być taka twarda jak kuleczki. Powinnam je dać do lodówki na trzydzieści minut i one powinny zastygnąć, ale ja na to nie mam czasu, a taka konsystencja też mi odpowiada. Mogłam je w sumie zjeść w całości, bez rozdzielania na trzy części, właściwie to cztery już były. Ale naprawdę są pyszne, bo to są kulki zrobione z masła orzechowego, z białka, z mleka roślinnego i miodu. I zaraz zajadam się, a potem co? Będziemy ubierać choinkę. Kuleczek zrobiłam sobie taką truskawkową maczę latte, którą kupiłam jakiś czas w Lidlu, tylko trochę za dużo posłodziłam i trochę jest zbyt słodka, ale wypiję. I zaraz Wam pokażę opakowanie, jak wygląda tej maczy. Czekajcie, tylko postawię kawę na okno. O. I tak wygląda właśnie ta macza. Jest sześć saszetek i można ją pić na zimno i na gorąco. Tu oczywiście na zdjęciu wygląda przepięknie, dlatego tym bardziej się skusiłam. No, cena nie była droga, już nie pamiętam ile zapłaciłam, ale wiadomo. Boże, ja nie kupiłam tego w Lidlu, ja kupiłam to w Aldiku. Przepraszam Was za pomyłkę, a nie wiem, czy jeszcze są w Aldiku, ale możecie poszukać, bo to już kupiłam jakieś ze dwa albo trzy miesiące temu.
No więc zabieramy się za postawienie choinki. W tym roku oczywiście znowu będzie sztuczna, ponieważ mam taki dom, jaki na razie mam. Planuję oczywiście zmienić, może w następnym roku uda mi się zmienić go na większy, no ale w tym roku będzie jeszcze sztuczna. I nie wiem, jak dużo mi się uda dzisiaj postawić choinkę, choinki, ponieważ za dwie godziny wraca mój partner z pracy, więc mam mało czasu, ale mam nadzieję, że chociaż światełka uda mi się powiesić.
Jeszcze jedno C. Teraz trzeba trochę ją porozkładać od razu. Na razie to <laughs> połowa choinki już jest. Czas sprawdzić, czy świecą. Nie patrzcie się na ten mój brudny dywan, ale to jeszcze pozostałości po króliku. Trzeba będzie porządnie domyć.
podłogę, chociaż nie wiem, czy to już się da, bo ta wykładzina ma już piętnaście lat. I od, niezmieniana od piętnastu lat przez właścicieli agencji. No ale nic, na razie musimy się zadowolić tym, co mam. A teraz zobaczymy, czy świecą się światełka. Dobra, pierwsze się świecą, super. A czy ja teraz je wyłączę? Teraz czas na drugie. Tak, drugie będą niebieskie. Aha, okej. Zapomniałam już, jakie mam. No to nic, to znaczy, że w tym roku nie, nie będę musiała zmieniać światełek. Chyba będą działać.
Pierwsza warstwa światełek wygląda na razie tak. Oczywiście moja princeska już zainteresowana. Princeska, to nie dla ciebie. Zostaw to. Tylko mi nie skacz na moją choinkę, co? No, jakoś tak nie do końca mi się to podoba. No ale na razie niech zostanie jak jest. Teraz zrobimy drugie światełka, założymy. Ale princeska, musisz stamtąd iść. No, tak. To nie dla ciebie.